Już samo intro jest straszne.
Przywitamy przed wszystkim, jaki powiem. YesImEnvy!
Gul.
Witamy w kolejnym odcinku Zagrajmy z Playboardem.
Gulasz.
W tym odcinku gra, którą nam polecił celownik. Nazywa się ona Maze.
Pedał.
Polega na tym, żeby przedostać się przez labirynt, a ten szkopuł taki w tym labiryncie to zaraz zobaczycie. A teraz coś o menu głównym. Nie istnieje. Haha.
Patrzcie, to jest menu główne, zobaczcie.
Tak. Musimy nacisnąć jakikolwiek przycisk, żeby zacząć, ale już nie będziemy naciskać insert, bo właśnie <laughs> nie, bo tym włączam nagrywanie i właśnie bym je wyłączyłem.
Wciśnij insert. Delay. F13.
Więc nie ma żadnego menu, żadnych ustawień, nic, jest tylko rozdziałka, nic więcej. Na początku, jak włączacie, możecie ustawić rozdzielczość. Nic więcej nie możecie. Nie możecie nawet się podrapać po jajach. Nie ma takiej opcji. Nie ma. Po prostu nie wiem, to jest... To tak jakbyście wstali rano i nie mogli nic zrobić, bo nie macie żadnych opcji. Nie ma wyjścia, trzeba umrzeć. Tak. Sprawdźmy teorię z naciśnij jakikolwiek klawisz, aby rozpocząć Maze'a.
Ej, ale nie ma takiego klawisza jak jakikolwiek.
Naciśnijmy... No, naciśnijmy Ctrl. Działa, dobrze.
Ty.
I reszty nie będziemy sprawdzać, bo już się włączyło. Mamy tak. Lewy przycisk, interakcja, reszty nie przeczytałem. Okej. Tu mamy ten. O. I widzimy, że przyjrzyjcie się.
Ten sam.
Tak, nie ma wyjścia. Nie ma. Trzeba tylko chodzić i zapamiętajmy drogę, idziemy tędy, tę, tam, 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 tam.
No ale to za bardzo mryga tak.
No bo to lampa, światło to o, po ciemku chodzi.
O, to jest lepiej. Amnezja.
Idziemy po ciemnym labiryncie. Celownik, jeżeli przez ciebie się przerażę w tej grze, to cię zabiję. Jezu! Kurwa! Celownik, masz pierdol. Nie, ja w to nie gram.
Wyłącz to. Nie. Gramy dalej.
Kurwa. Nie, nie ruszaj się. Ja pierdolę.
Gramy dalej.
Lol. Czekaj, otwórzmy mapę.
O, jest mapa.
Lol.
Jak się w to gra?
Dobrze, idź tą, dobrze.
Nie.
Powoli.
No i otwórz.
Jezu, Jezu! Słyszałeś? To ja mam, to ja mam, to ja mam. Nie, ja to mam. Ja mam.
Ja mam wyjechać.
Zachowajmy się jak mężczyźni. Tu trzeba zachować twardość umysłu.
Ja mam słuchawki. Ty ich nie masz.
No, połóż je na biurko.
Nie, ty załóż je. Załóż je! Teraz twoja kolej, jedną akcję wytrzymasz. Załóż je, normalnie ja będę chodził. Dobra, jesteśmy tu, <laughs> więc teraz musimy iść prosto. Załóż je. Masz założyć.
Mam założone.
Załóż je na uszy. Nie. Musisz jedną akcję przeżyć. To... Ja O Boże, kto stworzył tą grę? Ja nie mogę. Damy radę, stary.
Czekaj, zachowaj. O! To jest to.
O, dobra.
Może połóż te słuchawki na biurko.
Nie, ja wytrzymam. Jestem mężczyzną.
Dobra. Papier toaletowy nie. To są te.
Ja już całkowicie nie wiem, gdzie jesteśmy. O kurwa.
To są kodowania specjalne. Jak w Minecrafcie. Musi ustawić takie coś, takie kreski, kreski, kreski.
Ja nie wiem, co to jest. O kurwa.
Chyba tak się zbugowało.
Chyba, dobra, chodźmy stąd. <laughs> Dobra. To nie jest straszne. Nie, to nie było straszne. Jest. Celownik. Boże, ty mój. Sorry, upadła nam puszka.
Ktoś będzie musiał iść do sklepu.
Ja dostanę zawału. Nie wiem, gdzie jestem.
Tym, tym, tym. O. Pięknie. Wzrasta.
Dobrze, że nie słyszysz tego, co ja słyszę.
Słyszę tylko.
To jest przeklęte miejsce. Tam było coś niedobrego.
Super. O, cegły z cyferkami. O. Trzeba wciskać kropki. A co, takie krzyżyki to się zaznacza, że się gdzieś było. O.
A no ta. Tu już byłem. Tu też. O, tu byłem.
A dupa.
Boję się tej gry. Że chcesz pograć ze słuchawkami.
Nie. O! Jakiś fajfus.
Wow. Jedna z trzech. Dobrze. No nie wiem, czy najpierw nie zajdę na zawał, zanim dotrę do reszty.
Krew, no to tu coś będzie.
Gdzie ty widzisz krew?
No na podłodze.
To jest straszne, że o.
O.
Widzisz? To jest... O, włączam, wyłączam. To jest... Nie! <laughs> Nie słyszałeś tego.
I słyszałem, ja to wszystko słyszę.
Nie, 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 nie.
Tak.
Celownik. Jezu! Celownik masz pierdol.
Zbiera ci się.
<laughs> O Boże. Czemu my mamy w to grać? O.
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 Dobrze. No nie!
Byliśmy, nie.
Tu, to dobrze. To X. X. Włącz. Dobrze. Przestań się tym bawić. Przestań. Przestań. Przestań.
Fajfus. Ciągnij za fajfus.
Już pociągnąłem za tego. Tu trzeba, tu są liczby.
O. O. Ty. Stópki. Trzeba stópkami iść. O, to są stópki. Stópeczki. Daj, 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 daj. O. To trzeba kliknąć tą ścianę, bo to taka specjalna ściana. O, nic. Trzeba iść w drugą stronę tych stópków. A tu trzeba slalomem tak iść. Między tymi ścianami.
Tu nic nie ma. Jest przeklęta gra. Idę tam, właśnie, może skądś one przyszły. Jezu!
Kur...
<laughs> O Boże. Nie, to nie jest fajna gra. To może te...
W Angry Birdsy przechodźmy jutro.
<laughs> Tak. Angry Birds. Nie. Nie.
A tu znowu czerwona morda.
Celownik masz przejebany. Ty nie wiesz nawet, jakie bany cię czekają. Banicje. Cały internet cię zbanuje.
Oj. Na jailbreaku będzie specjalna gra o tobie.
Tak. Gdzie jest? Jezu! Co to było? Co to było? <laughs> Jezu. Czemu tu jest czarna ściana?
O! Dla jaj.
Ja nie wiem, gdzie jest. Nie mogę tam iść. Tam jest pewnie wyjście.
Kliknij guzik. Enter code.
Nie. Nie znam tego hasła.
To trzeba 1, 2, 3.
Tam jesteś 1, 2, 3.
A trzeba próbować zawsze 0, 0, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 3, aż się dojdzie. Tym, tym, tym. Krewka. I teraz. Nie? Uwaga. Tak teraz. O.
Yes.
No mogę powiedzieć później. Ej.
Nie chcę w to grać. Dobra, kończymy na dziś.
Gramy w Angry Birds.
Tak, to bardzo... No teraz, powiedzmy coś o tej grze, co z nią <laughs> jest nie tak.
No to, że trzeba w nich chodzić, nie? I tu, o, i tu zobacz, i tu patrz.
Dobrze, tu już byliśmy.
Nie.
Co jest nie tak?
Grafika.
Nie, dobra, znaczy to...
Grafika ujdzie w tej grze, bo
I tak graliśmy na good.
ta gra nie wymaga grafiki. To jest nie do zrecenzjonowania. To jest dźwięk, udźwiękowanie mi się bardzo podoba, zesrać idzie.
Grywalność.
Nie chcę. Chyba nikt nie chce w to grać. Grywalność jest na poziomie -1.
O.
Naprawdę.
Ty to trzeba...
Ogólna ocena to jest o, dla mnie ogólna ocena to
O! Code. A nie umiesz.
Ogólna ocena to jest dla mnie 7.
O.
Całe przerażenie, jakie mnie spotkało w tej grze. W żadnej jeszcze grze mnie takie przerażenie nie spotkało. Bardzo.
Tym, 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 tym.
Dobrze, więc chyba pora kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ten nie był zbyt długi, ale na pewno się wam spodoba. Nie przeżyjecie to, co my przeżyliśmy. To jest znowu rolki.
O, byliśmy.
Dobra, to ten. Do widzenia.
O, wyłącz.
I na razie. W kolejnym odcinku mówili dla was <laughs> YesImEnvy i Ghoul.
Ja. Nie, bo ja.